Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla. Bardzo mi miło, że jesteś ze mną w kolejnym odcinku. Jeżeli oglądasz mnie od jakiegoś czasu, no to wiesz, że ten kanał poświęcony jest tematyce stylizacji rzęs i brwi. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam Cię do obejrzenia poprzednich odcinków, a jeżeli chcesz stricte skupić się na tym temacie, to bardzo się cieszę, bo uważam, że temat składającej się kępki spędza sen z powiek niejednej stylistce rzęs. Co wpływa na to, że Twoja kępka się składa? Wiele czynników tak naprawdę, o których za chwilę będę opowiadała i myślę, że po tym jak pokażę Ci, jak odpowiednio robić niektóre rzeczy z kępką, będziesz mogła uniknąć właśnie tego niechcianego procederu, jakim jest złożenie się kępki i to najlepiej tuż przed zamontowaniem jej właśnie na rzęsie naturalnej klientki. No ekstra po prostu. Ale ja jestem tu po to, żeby Ci wytłumaczyć, wyjaśnić i podpowiedzieć, jak tego uniknąć. Zatem zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, a jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o filmach, jakie tu wrzucam, a wrzucam ich niemało. Zapraszam do obejrzenia. W mojej kilkuletniej praktyce no nieraz stanęłam przed właśnie takim stresującym, irytującym momentem, kiedy stworzyłam piękną kępkę, idealne rozstawienie, w ogóle wyglądała fenomenalnie. Maczam ją w kleju, dokładam do rzęsy naturalnej i tam złożona. Ściągam, zaczynam jeszcze raz, maczam w kleju, już w momencie, kiedy dozuję kępkę w kleju, składa się. No kurczę, dramat. Tu chcesz zrobić dobrą stylizację objętościową trzy D, cztery D, pięć D, natomiast no nie daje Ci to wykonanie odpowiedniej kępki. Dlaczego tak się działo? Kiedyś o tym nie wiedziałam, teraz już wiem. Mają na to wpływ po pierwsze warunki, jakie panują w Twoim gabinecie. Wilgotność i temperatura powietrza są bardzo, bardzo ważne w procesie stylizacji rzęs. Nie tylko dlatego, żeby kępka się nie składała, ale też dlatego, żeby Twoja stylizacja była trwała. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten problem kępki, która zbija się w piękną mega jeden do jeden, no niestety w momencie, kiedy warunki do pracy z klejem są nieodpowiednie, ta kępka będzie się składać, ponieważ klej będzie jakby nie zachowywał swoich właściwości, przez co będzie powodował składanie się kępki w momencie, kiedy chcesz ją przyłożyć do rzęsy naturalnej klientki. Więc musisz pamiętać o tym, żeby zadbać o optymalne warunki dla danego kleju. Na szczęście producent w informacji o danym kleju daje nam widełki, w których klej ma jakby najbardziej optymalne warunki do pracy.
Czyli zaznacza odpowiednią wilgotność, odpowiednią temperaturę w danym przedziale, który powoduje, że ten klej na pewno sprawdzi się przy pracy w danej stylizacji. I to będzie pierwszy z takich czynników, o których musisz pamiętać, żeby tworzyć kępki, które nie będą się składać. W moim gabinecie ta temperatura waha się tak między dwadzieścia a dwadzieścia trzy stopnie, natomiast jeżeli chodzi o wilgotność, to ona się kształtuje między czterdzieści dziewięć do sześćdziesiąt stopni. Więc myślę, że to takie bardzo optymalne warunki. Zresztą po moich kępkach i moich pracach widać to, że one się dobrze trzymają, że te warunki, jakie zapewniam do pracy z klejem, są dla danego kleju odpowiednie. Kolejny ważny czynnik to jest dozowanie rzęsy, dozowanie kępki w kleju. Jak powinna wyglądać prawidłowa kępka? Prawidłowa kępka to jest nic innego jak prawidłowe rozłożenie w takich przybliżonych odległościach od siebie rzęsy pojedynczej. Kępka w swojej podstawie, czyli tak zwanej nóżce kępki, powinna zachowywać tak naprawdę jedną trzecią długości. Nie może być to zbyt długa nóżka, a nie może być też zbyt krótka, bo zbyt długa nóżka też będzie powodowała składanie się kępki. Zbyt krótka z kolei może powodować zupełnie odwrotny efekt, czyli zepsucie się kępki, takie rozpadnięcie się. Natomiast zbyt długa nóżka na pewno spowoduje to, że kępka się złoży po aplikacji w kleju, ale jeżeli zrobisz odpowiednią długość nóżki kępki i źle ją zaaplikujesz w kleju, to wtedy ona też się złoży. Tak naprawdę przy aplikacji kępki w kleju musisz pamiętać o tym, żeby włożyć ją delikatnie pod kątem prostym w tą taką kopułkę kleju i skupić się na tym, żeby przez chwilę totalnie zoomować wzrok na właśnie ten moment, kiedy nóżka kępki dotyka kleju, żeby to była naprawdę taka niewielka długość. Tak myślę, że może milimetr, tak naprawdę troszeczkę, ale też nie za mało, bo wiadomo, że wtedy ona się rozpadnie, ale musisz wyczuć ten moment. To najlepiej w zasadzie praktykować. Chodzi o to, żeby nie zrobić tego zbyt głęboko, bo jeżeli włożysz całą nóżkę, to przez to, że nóżka jest tak skonstruowana, że zaciągnie klej do góry, to ten klej przejdzie poza podstawę Twojej kępki i złoży ją skutecznie i na zawsze, właśnie przez to, że pojawi się pomiędzy tymi rozłożonymi pojedynczymi rzęsami, przez co spowoduje, że kępka się złoży w taką zbitą, dużą, dorodną jeden do jeden. Tego chcesz uniknąć. Nie chcesz powtarzać piętnaście razy jednej kępki, bo to wydłuża czas Twojej pracy. Jeżeli skupisz się na tym momencie, żeby odpowiednio zdozować klej do kępki, to na pewno Twoja kępka się nie złoży. Pod kątem prostym w samą kopułkę celuję i to wszystko. Delikatnie teraz odłożę moją kępkę. Jak widzisz, ona się nie złożyła. Jest cały czas w pięknym rozstawieniu, a ilość kleju na kępce jest odpowiednia.
przez co kępka na pewno się nie złoży w momencie, kiedy będę chciała ją doczepić do rzęsy naturalnej i dodatkowo nie będzie tworzyła żadnych sklejek i jeszcze stworzy piękną, estetyczną stylizację. Kolejny czynnik, dla którego kępki mogą się składać, to mimo tego, że zachowasz odpowiednie warunki, mimo tego, że odpowiednio zdozujesz ją w kleju, to jeżeli nie przygotujesz prawidłowo rzęsy naturalnej Twojej klientki, to przy dołożeniu tej kępki do rzęsy ona może też się złożyć. Prawidłowo przygotowana rzęsa to dobrze oczyszczona rzęsa od nasady przez całą długość przy pomocy cleanera, później przy pomocy primera stworzona ta jakby warstwa, która spowoduje, że ten proces polimeryzacji, czyli przyczepienia kleju i jego utwardzenia będzie idealny właśnie po to, żeby kępka się nie złożyła. Bo nie wiem, czy przydarzyło Ci się to w Twojej praktyce, ale mi się zdarzyło, że obserwowałam coś takiego, że w momencie, kiedy stworzyłam rzęsy w kąciku zewnętrznym, a nie przygotowałam rzęsy w ten sposób, że nie nałożyłam na nią primera, spowodowało to to, że przyczepiłam kępkę, po czym wracam do tego momentu, bo na przykład chcę przejrzeć, czy nie stworzyły się sklejki, a tam co druga moja dorodna kępka jest złożona. No nic innego, jak po prostu nie przygotowałam odpowiednio powierzchni rzęsy do tego, żeby doczepić kępkę i przez to ta kępka się, no niestety mi złożyła. Więc pamiętaj o tym, że podstawą do tego, żeby Twoje kępki się nie składały, to są odpowiednie warunki, jakie musisz zapewnić do pracy z klejem, po to, żeby on zachował swoje właściwości, żeby kępka się nie złożyła. To, jak prawidłowo dozować kępkę w kleju, właśnie dlatego, żeby nie powstała zbita jeden do jeden i o tym, jak ważne jest przygotowanie rzęsy naturalnej, po to, żeby kępka na niej się dobrze trzymała i żeby się nie złożyła już po aplikacji. I wiadomo, kępka powinna mieć odpowiednią budowę, czyli jedna trzecia długości całej kępki to jest nóżka kępki, a reszta to jest wachlarzyk. I jeżeli zachowasz odpowiednie proporcje, to na pewno Twoja kępka się też nie złoży. Pamiętaj tylko o tym, żeby ta nóżka nie była zbyt wysoka, wtedy będziesz miała pewność, że stworzysz idealny, dobry wachlarz. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał, że przydadzą Ci się informacje o tym, co zrobić, żeby kępka się nie złożyła, przez co zwiększysz wydajność swojej pracy, będziesz spokojniejsza o to, że masz informacje, wiedzę na temat tego, jak stworzyć idealną, fajną kępkę i że obejrzysz odcinek, który tu podlinkuję o tym, jak pracować z klejem, jaki klej wybrać do danych warunków, jakie u Ciebie panują. Taki odcinek jest na kanale, więc zapraszam Cię do jego obejrzenia. A tymczasem jeszcze raz Ci dziękuję i życzę miłego dnia.